Cześć, tu Ola, witam Cię serdecznie ponownie na kanale Sztuka Uniwersalna. Zapraszam na odcinek z serii o kolorach. Jak wystrój wnętrz już wskazuje na odcinek o kolorze zielonym. Zieleń w chromoterapii, w feng shui i w wielu innych ciekawych zagadnieniach. Także zostań ze mną, oglądaj odcinek do końca i pamiętaj oczywiście o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco z odcinkami, które się dwa razy w tygodniu na tym kanale zawsze pojawiają. Zaczynajmy! Kolor zielony jest kolorem równowagi, nie tylko dlatego, że kojarzy się jednoznacznie z naturą, z zielonym lasem, zieloną łąką, ale również dlatego, że znajduje się dokładnie pośrodku widma optycznego pomiędzy ultrafioletem a podczerwienią. Zieleń będzie na nas działać uspokajająco i relaksująco, natomiast ludzie lubiący mm, zieleń, kolor zielony, to są ludzie zazwyczaj bardzo towarzyscy, bezkonfliktowi, uczuciowi, stali w uczuciach przede wszystkim e, i właśnie tacy ceniący sobie spokój. W starożytnym Egipcie kolorem takim ciemnozielonym, choinkowym zielonym podkreślano makijaż brwi, prawdopodobnie dlatego, że chciano to zrobić czarnym kolorem, ale ta czerń nie była, wiecie, taka do końca czarna, tylko ciemna, ciemnozielona za sprawą związków miedzi e, zawartych właśnie w specyfiku, który ucierano i tworzono właśnie do makijażu w starożytnym Egipcie. Poza tym, no miedź się utlenia na zielono. Poza tym kolor zielony to jest właśnie pierwszy kolor nauczony przez człowieka, inaczej. Kolor zielony to jest pierwszy kolor, który nauczono się wytwarzać syntetycznie. W średniowieczu natomiast kolor zielony to wcale nie był taki pozytywny kolor, ponieważ utożsamiano go z diabłem i ze złymi mocami, podobno miał przynosić pecha i katastrofę. I do dzisiaj e, myślę, że takie podejście do zieleni zostało, jeśli pomyślimy sobie o jaskrawej zieleni i truciźnie. No to trucizna jakby jednoznacznie kojarzy nam się z takim właśnie jaskrawym zielonym. Jeśli chodzi o religię, to zieleń to również bardzo ważny kolor dla islamu. W Koranie istnieje wizja raju i zbawienia i taki, taka sentencja, że on, czyli ten zbawca, będzie nosił szaty z zielonego jedwabiu. Mistrzowie feng shui są jednoznaczni co do koloru zielonego. Jeśli chodzi o ściany, to ścian w salonach, w sypialniach nie warto i wręcz nie należy malować na kolor zielony. Hm. Natomiast mistrzowie feng, feng shui są zgodni co do tego, że zielony z racji tego, że uosabiany jest, e, kojarzony jest z naturą, idealnie sprawdzi się w łazienkach, a ponieważ zielony podnosi apetyt, powoduje zwiększenie apetytu, to też świetnie sprawdzi się w kuchniach. Natomiast w salonach i w sypialniach, jeśli chcemy odrobinę zieleni dodać, to jednak postawmy na kwiaty. Barwa zielona może nam dodać energii i siły, jeśli żyjemy w dżungli miejskiego betonu, to wtedy w takich pomieszczeniach w mieszkaniu, jeżeli chcemy sobie zapewnić dodatkową dawkę energii, to jednak postawmy nie na ścianę zieloną, ale na zielone kwiaty i rośliny dookoła.
Kolor zielony, jeśli chodzi o modę i o naszą garderobę, nie jest jakoś niezwykle szczególnie popularny. Zdecydowanie bardziej wolimy ubierać się w szarości, biele, czernie, granaty, niebieskości, a przecież zieleń to też jest kolor natury i też występuje w wielu, naprawdę wielu odcieniach. Na przykład na lato warto wybrać i założyć na siebie kolor miętowy, czy kolor taki pistacjowy, świeże odcienie zieleni właśnie na lato, na przykład w połączeniu z bielą sprawdzą się rewelacyjnie, odświeżą nasz wizerunek i będziemy właśnie tacy się czuli letni, świezi i <laughs> z, zrelaksowani, tak będzie to na nas działać. Mamy też odcienie ciemne, idealne, idealne na zimę, na przykład zieleń butelkową, niezwykle modną e, swojego czasu zieleń butelkową. E, I tutaj też możemy ją połączyć z granatem, z czymś ciemnym. Nie radziłabym na, z kolei łączyć mm, tej zieleni takiej właśnie choinkowej, butelkowej z e, czerwienią, dlatego że to jest takie połączenie trochę wigilijne. Mi się to tak kojarzy, że, mm, że tak na święta Bożego Narodzenia tak, przy stole jak będziemy siedzieć, może trochę zlejemy się z choinką, z czerwoną kokardą, ale no ja bym nie łączyła jednak czerwieni z taką choinkową zielenią. E, Mamy jeszcze odcienie, bo oczywiście zieleń też dzielimy na zieleń tą chłodną i tą ciepłą, czyli ta chłodna jest trochę bardziej zaniebieszczona oraz odcienie idące w stronę żółcieni, takie bardziej intensywne, seledynowe. Kiedy zakładamy na siebie kolor zielony, czujemy się bardziej refleksyjni, panujemy nad ewentualnymi atakami złości oraz nie poddajemy się tak łatwo stresowi, także warto nosić kolor zielony. Kolor zielony, tak jak już powiedzieliśmy, działa relaksująco, uspokajająco, a to, co za tym idzie, wspomaga nasz układ nerwowy. Działa również pozytywnie na pracę serca. I uwaga, kolor zielony ma takie właściwości zmieniania struktury komórek naszego ciała, to znaczy, że jest wykorzystywany na przykład przy leczeniu różnego rodzaju guzów czy narośli. Kolor ten regeneruje nasz mózg, wzmacnia kości i mięśnie i e, redukuje stany zapalne. Na pewno zauważyliście, że ludzie żyjący w zielonym otoczeniu, gdzieś poza miastem, na wsi, w domu, gdzie ta dostęp, ten dostęp do zieleni, zieleń otacza ich z każdej strony, oni są ludźmi niezwykle takimi zwolnionymi i zrelaksowanymi. Osoby właśnie przebywające w takiej zielonej przestrzeni szybciej odzyskują sprawność psychiczną, na przykład po jakichś ciężkich traumach, nie wiem, związanych na przykład z miłosnym rozstaniem. Koloru zielonego nie da się przedawkować, także nie bójmy się go, bierzmy i czerpmy całymi garściami z natury to, co najlepsze. To jest kolor, y, dzięki któremu my niezwykle dobrze poradzimy sobie z własnymi emocjami, także otaczajmy się zielenią. Obraz pod tytułem Zielony Turban, słynne płótno słynnej malarki epoki Art Deco Tamary de Łempickiej, namalowane w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku.
Deska właściwie, bo to jest olej na desce, czyli farba olejna na desce o wymiarach trzydzieści, e, trzydzieści? Nie, czterdzieści na trzydzieści dwa centymetry. Znajduje się obecnie w kolekcji prywatnej, ale Tamara de Lempicka, jeśli chodzi o kolor zielony, rzeczywiście sobie go uwielbiła zarówno w obrazach, w kolorze, jak i w tytułach tych obrazów. Na przykład Kobieta w zielonych rękawiczkach jest też taki obraz Tamary, albo portret młodej kobiety w zielonej sukience. Natomiast takim klasykiem, najbardziej znanym płótnem z kolorem zielonym właśnie autorstwa Tamary, to jest autoportret w zielonym Bugatti. Symbol lat dwudziestych, kobieta wyzwolona, kobieta ery automobilu, kobieta, która w tym zielonym Bugatti swoim pożądliwym, takim świdrującym wzrokiem zaprasza nas na wspólną przejażdżkę. Kobieta w skórzanych rękawiczkach i srebrnej pilotce na, na głowie. Obraz, niesamowity obraz na miarę swojej epoki. Został on namalowany specjalnie na okładkę czasopisma Die Dame. Jadeit to zielony kamień niezwykle popularny w kulturze chińskiej. Był również wykorzystywany przez Majów do wyrobu biżuterii, do takiej biżuterii, która stanowiła pewnego rodzaju talizman. Ten kamień ma w sobie dobre moce. Majowie właśnie wkładali takie jadeitowe koraliki w usta zmarłej osoby, aby przy okazji przejścia na ten tamten świat do drugiego życia, ten kamień dawał im trochę serca. Oni to tak nazywali. Natomiast w Chinach kamień jadeit jest utożsamiany z fortuną, powodzeniem i szczęściem właśnie. Samo słowo jadeit pochodzi od hiszpańskiego piedras de jada, czyli kamień nerkowy. I właśnie ci lekarze, którzy zajmują się mocą, energią kamieni, wykorzystują energię jadeitu do leczenia schorzeń nerek, układu moczowego, pęcherza. A Wy zapewne, drogie panie i panowie, kojarzycie jadeit z niezwykle popularnych ostatnio wałeczków, rollerów z angielskiego jadeitowych, czyli takich przyrządów do masażu twarzy właśnie wykonanych z kamienia, z jadeitu, które mają niezwykle fajnie energetycznie naładowane właściwości, oprócz tego, że dają nam natychmiastowy, bez, niechirurgiczny lifting twarzy, to jeszcze energia tego kamienia wpływa na nas bardzo pozytywnie. Tutaj w tym filmie mówiłam więcej o zdrowych nawykach w pielęgnacji skóry, także zapraszam tutaj. A taki jadeit warto gdzieś w kieszeni albo w pomieszczeniu sobie umieścić i cieszyć się dobrą energią. A jeżeli odcinek o zieleni Ci się podobał i czujesz się teraz przepełniony spokojem koloru zielonego, to oczywiście zostaw po sobie ślad w postaci łapki w górę i subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Będzie mi niezmiernie miło również, jak napiszesz w komentarzu, czy lubisz kolor zielony. Daj znać, jaki odcień zielonego najbardziej do Ciebie przemawia. Dzięki piękne za oglądanie i widzimy się oczywiście w kolejnych kolorowych filmach. Do zobaczenia i niech sztuka będzie z Tobą.